Młodzieży Zespołu Wokalnego MIRAŻ, Młodzieżowego Domu Kultury w Raciborzu. Muszę Państwu powiedzieć, że młodzież ta bardzo lubi występować tutaj na tej scenie, lubi występować na dziedzińcu i po kolejnej jakby takiej fali czasu i to czy też pracy zdalnej, czy też no, bardzo ograniczonego kontaktu, znowu się spotykamy tutaj z Państwem. Tak, pani dyrektor powiedziała wszystko, co dotyczy dzisiejszego dnia, dzisiejszych dni, ostatnich wydarzeń. Z ciężkim sercem wszyscy to obserwujemy. Ale chciałam Państwu powiedzieć, że jestem w dalszym ciągu pełna nadziei, że ludzi dobrej woli jest o wiele więcej i miejmy nadzieję, że tak się stanie. Zapraszam mój zespół na scenę. Zespół MIRAŻ na scenę. Zapraszam. Już na wstępie tyle braw. Chyba, nie wiem, nie pamiętają chyba, kiedy tak się wydarzyło. Kochani, ja wiem, że to jest jeden z ostatnich koncertów, proszę Państwa, w tym składzie. To przede wszystkim maturzyści, studenci i na pewno będzie nas czekał czas pożegnań. Ale nim się to wydarzy, myślę, że jeszcze kilkakrotnie będziemy gościć tutaj na zamku Piastowskim w Raciborzu dzięki tej serdeczności pani dyrektor. I myślę, że wreszcie spotkamy się też na naszym koncercie. To prawda, po 20 latach koncercie kolęd i pastorałek autorstwa Elżbiety Andrzeja Biskupów w styczniu 2023 roku, gdzie też się będziemy przygotowywać i prawdopodobnie, jeżeli wróciłam z Opola, będziemy nagrywać płytę jubileuszową, więc myślę, że się dużo jeszcze będzie działo, oby tylko czas, Bóg nam na to pozwolił. Proszę Państwa, przedstawię Wam moich wspaniałych wokalistów i pozwólcie, dziewczęta, że przedstawiam tak, jak Was widzę. Od prawej strony. Justyna Bulenda, Kamila Til, Maja Kołpacka, Nadia Horny, Alicja Czerner, Ania Kretek, Michał Stuchły, Wiktoria Wydmuk, Zofia Wysoczańska i Piotr Tam. Zespół wokalny MIRAŻ.
I proszę Państwa, zaczynamy jedną z najpiękniejszych piosenek o miłości, co prawda mającą swoich gdzieś tam, bo to ja już jestem praktycznie weteranką muzyki rozrywkowej. Kiedyś śpiewany ten utwór przez zespół Foreigner, a bodajże w 2013 roku odświeżony przez kogo? Przez Mariah Carey. A dzisiaj w wykonaniu takim bardzo, bardzo romantycznym zespołu MIRAŻ. I Want to Know Love Is. Zespół wokalny MIRAŻ. Prowadzi dzisiaj koncert, proszę Państwa, ja się zamieniam w słuch z wielką jakby radością, bo to jest bardzo ważne. Michał Stuch, oddaję Ci mikrofon.
Dzień dobry Państwu, Pani Elu, bardzo dziękuję za piękne, miłe słowa. Zaśpiewamy najpierw, później będę mówić dalej, ok? Zespół MIRAŻ, proszę Państwa, Mariah Carey, oryginale Foreigner, I Want to Know What Love Is.
I've gotta take a little time to think things over. I better read between the lines, 'cause I need it when I'm colder.
In my life, there's been heartache and pain. I don't know if I can face it again. Can't stop now. I've traveled so far to change this lonely life. I wanna know what love is. I want you to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me.
I'm gonna take a little time to look around me. I've got nowhere left to hide. It looks like love has finally found me.
In my life, there's been heartache and pain. I don't know if I can face it again. Can't stop now. I've traveled so far to change this lonely life.
I wanna know what love is. I want you to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me.
I wanna feel what love is. I want you to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me.
Proszę Państwa, zespół MIRAŻ, I Want to Know What Love Is. Tak, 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 dziękuję bardzo.